Czy wiesz, że projekt graficzny Twojej etykiety może ograniczać możliwości realizacji zamówień etykiet i płynność Twojej produkcji? Projekt etykiety może świetnie wyglądać, ale być problematyczny technologicznie. Oznacza to, że tylko jeden dostawca jest w stanie zrealizować Twoje zamówienie, a to ryzykowne dla produkcji i budżetu. Skorzystaj z opcji dostosowania graficznego projektu etykiety, co pozwoli Ci działać niezależnie od jednego dostawcy. Opracowanie projektu pod inną technologię druku pozwala wybierać dostawców z najlepszą ceną i terminami. Możliwość współpracy z różnymi producentami etykiet zapewnia dostawy bez przerw i w najlepszej cenie. Zadbaj o plan awaryjny. W Beta-Point mamy wewnętrzny dział graficzny, który dostosowuje projekty etykiet do druku w technologii fleksograficznej do produkcji. Napisz do nas, a pomożemy Ci dostosować projekty etykiet Twoich produktów do szybkiej produkcji. To tylko etykieta, a ma znaczenie. Link w opisie niżej.